Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejny nowy produkt z kolekcji Premier League Plus 2025, czyli małą puszkę kolekcjonera. Jak zapewne wiecie, dostałem ją ze sklepu KRAKENSHOP. Kod rabatowy na górze macie Lukasz M10 do wykorzystania na zakupy właśnie w sklepie KRAKENSHOP. Także zapraszam serdecznie. A my lecimy teraz z unboxingiem tej oto puszki. W środku mamy 40 kart i dwie limitki. I jest pytanko, czy trafimy kartę Excellence. Także startujemy, otwieramy. Puszka ma kolor taki brązowo-pomarańczowy. Otwieramy i wyciągamy saszetki. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć oraz saszetka z limitkami. Zrobimy sobie jak zawsze pojedynek. Najpierw sprawdzimy, kto jest na limitce. I jest karta Excellence. Mamy Excellence. Murillo z Nottingham Forest. Karta jest dużo grubsza, powiem Wam, cięższa bardziej, aniżeli zwykła limitka. W ręce to można wyczuć. I mam kartę Excellence. No pięknie. Limitka Excellence Murillo z Nottingham Forest, a druga to Evanilson z Bournemouth. Czyli mamy taki pojedynek Bournemouth z Nottingham Forest. Jedna drużyna walczy o Ligę Mistrzów, natomiast Bournemouth jest w środku tabeli i jeszcze pewnie też jakieś szanse ma na zakwalifikowanie się do pucharów. Także fajny pojedynek, super karta. A my teraz otwieramy saszetki, no i liczymy na jakieś super trafy. I tutaj jest karta Lightning Summerville z West Hamu. To będzie chyba ta paralelka. Następnie Crystal Palace, Safe Hands, Dean Henderson. Następnie Everton, Signature Harrison. Fan Favorite Maddison z Tottenhamu. Lightning Pedro Neto z Chelsea. No i tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda zwykła karta Lightning i jak ta właśnie paralelka. Jest różnica konkretna. Czyli Pedro Neto z Chelsea. I bazóweczki. Gakpo Liverpool, Lerma Crystal Palace i Summerville West Ham.
Czyli tutaj nie wpadło nic dla zainteresowanych zespołów. I kolejna karta. Tym razem mamy paralelkę z Fan Favorite Diogo Jota, Liverpool. Safe Hands Verbruggen z Brighton. Justin Kluivert, Bournemouth, sygnatura, więc pierwszy punkcik 1-0. Następnie Fan Favorite Burgess z Ipswich. Non-Stop Iwobi, Fulham. Jimenez również Fulham. Southampton, Sugawara i Jensen Brentford. I tym razem mamy paralelkę Safe Hands Dean Henderson z Crystal Palace. Już była ta karta, ale zwykła właśnie. A teraz mamy paralelkę. Logo Evertonu. Danny Welbeck, Brighton, Signature. Passmaster Lucas Paqueta z West Hamu. Everton, kapitan Coleman. Leicester, Buonanotte. Gusto, Chelsea i Kovacic, Manchester City. No i jest karta dla Nottingham Forest, Ola Aina, non-stop, paralelka. I pięknie popatrzcie, co wpadło. Karta Ultimate Cole Palmer. Pięknie, nie miałem jeszcze tego zawodnika na tej karcie. Myślę, że najlepsza, z najlepszym zawodnikiem karta Ultimate. Dalej, Bellegarde z Wolverhampton. I tu mamy znowu chyba jakąś taką kartę. Nie wiem, czy to też jakaś paralelka, bo się bardzo dziwnie świeci. Game Changer Cunha, Mateusz Cunha z Wolverhampton. Enforcer Sandro Tonali, Newcastle. McNeil, Everton i mamy Murillo, który właśnie jest tutaj na tej karcie Excellence, a tutaj na bazówce. I prowadzenie teraz Nottingham Forest 2-1. Ostatnia karta Calvin Phillips z Ipswich. I zostaje nam ostatnia saszetka. Mamy fan favorite Jacob Ramsey z Aston Villa. Logo Brentford. Hwang Hee-chan, Signature Wolverhampton. Passmaster Smith Rowe, Fulham. Non-Stop Cucurella z Chelsea.
I Bournemouth wyrównuje. Tavernier, mamy remis 2-2. Ugarte, Manchester United i Onuachu, Southampton. Także mamy remis 2-2, ale powiem Wam, piękne karty powpadały w tej puszce. Jak widzicie, Cole Palmer Ultimate, do tego karta Excellence, Murillo, limitka Nottingham Forest. No i tutaj kilka tych paralelek. Także naprawdę udany unboxing. Dajcie znać, co myślicie odnośnie zawartości tej małej puszki z kolekcji Panini Premier League Plus 2025. Przypominam, zakupy robimy w sklepie Kraken Shop. Macie do wykorzystania kod rabatowy 10% na zakupy. Także to tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!